Cześć wszystkim, z tej strony Werner z załogi blogu W cieniu Imperium. Dzisiaj czeka nas troszeczkę inny odcinek niż zwykle, ponieważ przyjrzymy się bliżej podręcznikowi, jaki na przełomie poprzedniego i tego roku wydało G W, Armybookowi, czy też jak teraz to się nazywa Arcane Journalowi, do Imperium. Zapnijcie więc pasy i już za chwilę przyjrzymy się temu, co ten podręcznik, który bądź co bądź jest podręcznikiem do gry figurkowej, może wnieść do naszych sesji R P G. W cieniu Imperium. Na początek dwie sprawy. Pierwsza to wielkie podziękowanie dla patronów, dzięki którym mogłem zapoznać się z tym podręcznikiem. Jeżeli chcielibyście do nich dołączyć, to wszystkie linki znajdują się w opisie. A druga rzecz to taka informacja, mianowicie ze wszystkich podręczników, które wychodziły do tej pory do nowego Warhammerowego bitewniaka, to jest właśnie ten, na który czekałem najbardziej. No, głównie dlatego, że wszyscy wiemy, The Old World umiejscowiony jest, jeśli chodzi o chronologię Warhammera, pod koniec czasu Trzech Cesarzy. Dokładnie przed tym, zanim jeszcze podzielone na wiele frakcji Imperium, zostało zjednoczone przez Magnusa von Bilthofena, zwanego Magnusem Pobożnym. Jest to bardzo interesujący okres w historii Imperium, dlatego bardzo byłem ciekaw, w jaki sposób G W podeszło do tej kwestii, do opisywania tej kwestii właśnie w tym podręczniku. Zanim jednak przejdę do omówienia tej części podręcznika, która moim zdaniem jest, no, z punktu widzenia R P gracza najważniejszą częścią tej pozycji, no to wypadałoby zapoznać się tak ogólnie z jego zawartością. Tutaj, podobnie jak w przypadku pozostałych Arcane Journali do The Old World, mamy opisane dwie dodatkowe rozpiski armii, które w jakiś sposób rozszerzają dostępne dla graczy opcje, które są w innych podręcznikach. No tutaj taka uwaga ogólna, która dotyczy się wszystkich armybooków do nowej edycji Bitewniaka. Te armybooki same w sobie nie wystarczą do tego, żeby grać w tą grę. Potrzebny jest jeszcze taki zbiorczy armybook, w którym znajdują się wartości punktowe i spis wszystkich jednostek, czy to powiedzmy umownie tych dobrych, czy to tych złych, no i oczywiście podręcznik główny. Tak, więc w tym wypadku mamy opisane dwie takie dodatkowe armie. Jedna jest to armia państwa miasta Nuln, która jest opisana tutaj w dość sporych szczegółach i która kładzie, jak łatwo się można domyślić, dość mocny nacisk na artylerię. Więc jeżeli chcielibyście tutaj zbudować armię imperialną, która wykorzystuje bardzo mocno wszelkiego rodzaju armaty, moździerze, wyrzutnie rakiet, hellblastery i tak dalej, to właśnie tutaj znajdziecie do tego wszystkiego specjalne zasady. Drugą armią, która rozszerza tutaj możliwości budowania naszych imperialnych armii, jest armia Zakonu Rycerskiego. W tym wypadku jest opisywana Na przykładzie zakonu Pantery, natomiast ta armia zawiera również specjalne zasady, które pozwalają zbudować armię innych zakonów rycerskich. Jest tutaj dokładnie pięć takich zakonów rycerskich opisanych: rycerze Pantery, rycerze Białego Wilka, rycerze Gorejącego Słońca, rycerze Mora i rycerze Płonącego Serca. Także jest tutaj miks zarówno zakonów całkowicie świeckich, jak i kilka zakonów całkowicie wyznaniowych i one ze sobą różnią się tym, w jaki dokładny sposób ta armia może być budowana, jakie, jaki mają dostęp do, powiedzmy, magii lub brak tego dostępu do magii. No ale są to szczegóły, które mocniej będą interesować konkretnych graczy, którzy będą budowali swoją własną armię. My tutaj zajmować się będziemy trochę innymi rzeczami. Do tego znajdziemy sylwetki wraz ze statystykami i wartościami punktowymi dwóch specjalnych bohaterów, którzy, jak w przypadku innych armibooków, mogą dowodzić opisanymi wcześniej armiami. Znajdziemy kilka jednostek specjalnych wykorzystywanych przez tę armię lub niekoniecznie, a na końcu podręcznika znajduje się spis wszelkiego rodzaju magicznych przedmiotów, które mogą zostać zakupione przez armię Imperium. Jeśli chodzi o te jednostki, to ja szczególną uwagę zwróciłem na imperialne ogry, głównie z powodu, no, z braku lepszego słowa, cudowne modele, które w tym miejscu służą jako ilustracja tej jednostki, oraz Strażnicy Dróg. To jest jednostka, którą wiemy z fluffu Warhammerowego, że ona zawsze była częścią imperialnych armii, a do tej pory raczej nie pojawiali się oni na polach bitew bitewniaka Warhammerowego. Jeśli chodzi o lekką kawalerię, byli to zazwyczaj Outriders albo pistolierzy. A tutaj mamy wprost wskazane, że tak, Strażnicy Dróg są również częścią imperialnych armii, no i tutaj można też taką jednostkę do tej swojej armii dołączyć. Nie jest to oczywiście wszystko, łącznie takich nowych jednostek jest tutaj pięć, mamy jednego opisanego dodatkowego dowódcę, trzy jednostki zwykłe i jedną maszynę bojową. Wszystko to na około pięćdziesięciu stronach, okraszonych ładnymi ilustracjami czy zdjęciami figurek. Nawet jedna mapka Imperium się znajdzie. Jak już jesteśmy przy rzeczach technicznych, ja muszę zaznaczyć, że z tym podręcznikiem zapoznawałem się w formacie E P U B. I o ile w przypadku poprzedniego podręcznika, który poruszaliśmy w tym formacie, to znaczy podręcznika do krasnoludów, ten problem nie występował, to tutaj niestety wrócił, to znaczy E P U B przygotowany przez G W jest przygotowany moim zdaniem źle technicznie, to znaczy na iPadach czy szerzej urządzeniach Apple działa świetnie, wygląda pięknie i wszystko jest tak, jak być powinno, natomiast na innych urządzeniach formatowanie niestety się sypie. Specjalnie zwróciłem na to uwagę, specjalnie uruchomiłem to na jednym i na drugim urządzeniu, żeby sobie porównać. No niestety nie powinno tak być, że jeżeli kupujemy podręcznik elektroniczny za piętnaście euro, to formatowanie się sypie. No ale cóż, no ja zgłaszam, że miałem ten problem na pececie, nie było go na iPadzie.
A, cabron, widzę, że ty awanturnik jesteś. Zostaw stary świat za sobą, wyrusz do nowego, po łupy, po przygodę, po doświadczenia nowe. Santa Margherita, tak, tam gdzie lustra, gdzie złoto, gdzie kobiety gorące, skarby największe. Tak, właśnie tam zdobędziesz wszystko. Seniorita twoja będzie cię nosiła na rękach jak imperatora jakiegoś. W Santa Margherita wielka wija se postawisz. Będziesz jak Don Janusz de Polaco, ten, który taki plan mi skreślił. Za parę koron ci sprzedam, a ty zrobisz mucho, mucho dinero. Zatem wyruszaj już, cabron. Vaya con Dios.
No, ale przechodząc do najbardziej miodnej części tego podręcznika, czyli opisu Imperium w czasach Trzech Cesarzy, muszę powiedzieć, że nie rozczarowałem się. To znaczy, oczywiście, zawsze mogłoby być tego więcej. Ja zapewne chciałbym kiedyś zobaczyć pełną historię Starego Świata opisaną z wszelkimi szczegółami, no ale wtedy ten podręcznik, ani zresztą żaden inny, nie spełniałby swojej podstawowej roli, czyli nie dawałby nam miejsca na to, żebyśmy my mogli w ramach tego świata osadzać swoje własne historie. Więc mamy tutaj zarysowaną oczywiście geografię Imperium, jest mapa. Są też wspomniane niektóre wydarzenia polityczne, które doprowadziły do takiej sytuacji, jaką mamy w tym momencie, czyli że Imperium podzielone jest na cztery główne frakcje i kilka mniejszych. Jak już wspomniałem, tej części byłem najbardziej ciekaw, zwłaszcza tych czterech dużych bytów politycznych, które funkcjonowały w dawnym Imperium, a które wcześniej znaliśmy w zasadzie tylko z mapek udostępnianych wcześniej przez G W w ramach materiałów promocyjnych do The Old World. Tutaj nie ma tego jakoś szczególnie dużo więcej, ale przynajmniej chociaż pokrótce takie rzeczy jak Baronia Westerlandu, Wielkie Księstwo Osterlundu, Księstwo Reiklandu ówczesne, czy Wielkie Księstwo Talabeku zostały opisane wraz z regionami, które obejmują, jak również wspomniane zostały pozostałe prowincje, które nie wpisują się w żaden z tych czterech bloków, z których każdy ma swojego własnego cesarza w tym momencie. Gdyby kogoś interesowało, to tutaj właśnie jako te niezwiązane z nikim prowincje wymienione jest Averland, Wissenland, Sudenland oraz wolne miasto Nuln. Uważny czytelnik zauważy, że pomijane są tutaj mniejsze twory, które istniały w czasie Trzech Cesarzy, które znamy z lore do er pe gie, takie jak na przykład wszelkiego rodzaju Workberglandy, które funkcjonowały w trzech odmianach, to znaczy zachodni, środkowy i południowy. I one istnieć miały aż do czasów panowania Magnusa Pobożnego, no ale może akurat te wszystkie Workberlandy tutaj są odpowiedzią na pytanie, dlaczego południowe granice Reiklandu są trochę bardziej wysunięte na tej mapie na południe, niż jesteśmy do tego przyzwyczajeni z er pe gie, ze współczesnej linii czasowej, no ale to tylko taka drobna uwaga z mojej strony.
Bez wątpienia ciekawą sprawą jest również to, co ten podręcznik wprowadza, jeśli chodzi o elektorów w tak podzielonym imperium, i to jest coś, czego nie przypominam sobie, żebym widział w innych źródłach. Mianowicie opisuje on proces puchnięcia kolegiów elektorskich w ramach różnych części imperium. To znaczy jest oczywiście pewna ilość głosów elektorskich, które uznawane były przez wszystkie podmioty polityczne imperium, natomiast poszczególne cesarstwa w ramach cesarstwa, poszczególne imperia, poszczególne kolegia elektorskie, które wybierają każdego z tych czterech elektorów, wzbogacone zostały w ciągu tych setek lat rozbicia dzielnicowego o różnych dodatkowych elektorów, którzy zapewniają oczywiście to, że dany władca wygrywa w ramach swojego kolegium elektorskiego. No i tutaj właśnie znajdziemy takie małe ciekawostki polityczne, małe smaczki dotyczące na przykład arcylektorów Sigmara, którzy za elektorów uznawani są tylko i wyłącznie w Reiklandzie, co później stało się normą dla całego imperium, a w, dajmy na to, takim Marienburgu głosem elektorskim dysponował na przykład tamtejszy najwyższy kapłan Manana. Takie rzeczy się nie zachowały po reformach Magnusa Pobożnego, ale tutaj są pokazane przykłady, że tak w różnych miejscach różnie te głosy elektorskie kiedyś się rozkładały, no i różne urzędy, różni potężni gracze w różnych miejscach ten głos elektorski otrzymywali. No ale jak już wspominaliśmy, nie jest to historia polityczna czasu Trzech Cesarzy, w związku z czym ten podręcznik poświęca tym zagadnieniom relatywnie mało uwagi. Dużo więcej uwagi, wbrew pozorom, poświęca on Nuln. Do pewnego stopnia można nawet odnieść wrażenie, że, przynajmniej ja takie wrażenie odniosłem, że większość jego zawartości opisuje, w jaki sposób Nuln dotyczy jakoś Nuln oraz jego armii oraz tego, w jaki sposób to miasto utrzymuje swoją niepodległość od pozostałych dużych graczy, którym po prostu zapewnia środki do tego, żeby nadal mogli ze sobą walczyć. Środki oczywiście mam tutaj na myśli wszelkiego rodzaju armaty, działa czy inne moździerze. Jak się okazuje, Nuln też bardzo dba o to, żeby dostawy sprzętu wojskowego dotarły na czas bezpieczne do odbiorców, więc pomimo tego, że samo jest relatywnie niewielkie, jeśli chodzi o powierzchnię, to mające swoje bazy w Nuln patrole strażników dróg przez wiele kilometrów od miasta jeszcze patrolują te drogi prowadzące do tego wielkiego centrum handlu, wkraczając tak naprawdę na terytoria sąsiednich prowincji, no ale okazuje się, że władcy tamtych prowincji akurat co do tego typu naruszeń swojej suwerenności zwykle problemów nie mają. Co ciekawe, jeśli chodzi o samo miasto, to przynajmniej w roku dwa tysiące dwieście osiemdziesiątym kalendarza Imperium, bo jest to data, która w tym podręczniku pada w kontekście Nuln, było ono rządzone już przez von Liebwitz, a przynajmniej takie wrażenie można odnieść, obserwując wszelkiego rodzaju heraldykę, jaka pojawia się na kartach tej publikacji. No to taka ciekawostka dla wszystkich fanów miłościwie nam panującej księżnej Emanueli. Jak to wszystko można wpisać w nasze sesje dziejące się w Starym Świecie, a konkretnie w Imperium? No, mi do głowy przychodzi kilka sposobów na to.
Przede wszystkim wszelkiego rodzaju rywalizacje pomiędzy Reiklandem, Osterlundem czy Westerlandem, a każde z tych państw samo siebie nazywa imperium, wybiera własnego cesarza, jest świetnym settingiem do tego, żeby nasi gracze mogli dojść na szczyty władzy, wpłynąć w jakiś sposób na wydarzenia w tym świecie i to nawet w sposób dużo mocniejszy niż w czasach Imperium Karla Franza, ponieważ później po prostu pojawi się przycisk reset w postaci Wielkiej Wojny z Chaosem Magnusa Pobożnego, który to imperium urządzi w taki sposób, jaki już znamy z tych późniejszych czasów. Ciekawe jest też to, że ten podręcznik przedstawia prowincje, które już znamy, w troszeczkę inny sposób. Na przykład dowiadujemy się, że kiedyś w Reiklandzie symbolika myrmidiańska, orły były dużo bardziej, dużo bardziej rozpowszechnione niż teraz, gdzie te miejsce dużo mocniej zajmuje Sigmar, podwójna kometa i tak dalej. Więc to może wpłynąć na to, w jaki sposób opisujemy bardzo stare przedmioty czy bardzo stare wydarzenia na naszych sesjach. Interesujące jest też to, że wiecie, od czasu Trzech Cesarzy minęło tak naprawdę tylko dwieście lat. W związku z czym mogą nawet dalej żyć osoby, tutaj oczywiście nie mam na myśli ludzi, ale dajmy na to takie krasnoludy imperialne, które mogą żyć w świętym przekonaniu, że za Osterlundu było lepiej i że kiedyś wyglądało to zupełnie inaczej, było dużo lepiej, dużo ciekawiej. My byliśmy imperium, tym prawdziwym, a ten pretendent z Reiklandu to jest tylko przebieraniec i tak dalej, więc to też daje wielki potencjał do wprowadzania różnych ciekawych frakcji, ciekawego backgroundu, który może wzbogacić to, w jaki sposób gramy nasze sesje. No i nie zapominajmy też o tym, że podręcznik ten zawiera całą sekcję poświęconą przedmiotom magicznym, no, które powstały przed powstaniem kolegiów magii. No i kiedy te kolegia powstały, to one tak po prostu nie zniknęły, więc te magiczne przedmioty gdzieś w tym świecie funkcjonują. No i postacie naszych graczy mogą na te przedmioty natrafić, a to może mieć ciekawe konsekwencje. Więc choć co prawda jest to podręcznik do bitewniaka, no to wydaje mi się, że tutaj wszystkim M G, którzy są zainteresowani pogłębieniem swojej znajomości historii Starego Świata, tego czasu Trzech Cesarzy, mógłbym polecić z czystym sumieniem. No tylko nie zapominajcie o tym, że ten podręcznik bądź co bądź jest jednak podręcznikiem do bitewniaka, no i w rzeczy samej większość jego zawartości dotyczy zasad gry bitewnej, a nie samego settingu Warhammera, więc to może być ciekawy dodatek, ale oczywiście nie dla każdego. Ja z wami na dzisiaj będę się powoli żegnał. Jeszcze raz wielkie podziękowania dla wszystkich naszych patronów, którzy wsparli powstanie tego odcinka. Gdybyście chcieli do nich dołączyć, to wszystkie linki również do naszego Discorda znajdują się w opisie. Jeżeli materiał Wam się podobał, to dajcie łapkę w górę, a w komentarzach możemy sobie porozmawiać na temat tego, jak Wy postrzegacie podręczniki do The Old World jako źródło inspiracji dla Warhammera Fantasy i jakie są Wasze pomysły na wykorzystanie tych informacji, które chociażby tutaj przed chwilą pokrótce przedstawiłem. Ja się z Wami żegnam i do usłyszenia już niebawem. Chwała Imperium!